Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy ludzie osiągają sukces, podczas gdy inni wciąż borykają się z przeszkodami? Co sprawia, że jedni potrafią zmotywować się do działania, a inni poddają się po pierwszym niepowodzeniu? Psychologia sukcesu dostarcza fascynujących odpowiedzi na te pytania. Wyobraź sobie, że stoisz przed dwoma drzwiami. Za pierwszymi jest życie pełne spełnienia, osiągnięć i satysfakcji. Za drugimi stagnacja i niespełnione marzenia. Które wybierasz? W rzeczywistości wszyscy dokonujemy tego wyboru codziennie, podejmując decyzje, które kształtują naszą przyszłość. Jednym z kluczowych elementów sukcesu jest nastawienie. Psycholog Carol Dweck odkryła, że ludzie dzielą się na dwie grupy, tych z nastawieniem na rozwój i tych z nastawieniem na stałość. Osoby z pierwszej grupy wierzą, że inteligencja i umiejętności można rozwijać przez ciężką pracę i naukę. Ci drudzy są przekonani, że ich zdolności są niezmienne. To, jak myślisz o swoich możliwościach, ma ogromny wpływ na to, czy osiągniesz sukces. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku psycholog Robert Rosenthal przeprowadził eksperyment, który pokazał, jak potężne jest przekonanie o własnym potencjale. Nauczycielom powiedziano, że pewni uczniowie mają szczególny talent, choć w rzeczywistości zostali oni wybrani losowo. Po roku okazało się, że ci uczniowie faktycznie osiągnęli lepsze wyniki. Dlaczego? Ponieważ nauczyciele zaczęli traktować ich inaczej, a to wpłynęło na ich wiarę w siebie. Podobnie działa prawo przyciągania. Choć brzmi jak ezoteryczna teoria, psychologia wyjaśnia je w bardzo prosty sposób. Skupiając się na pozytywnych aspektach życia i możliwościach, zaczynamy dostrzegać więcej okazji i podejmować działania, które prowadzą do sukcesu. To, na czym się koncentrujesz, rośnie. Czy wiesz, że mózg nie rozróżnia wyobrażenia od rzeczywistości? Badania wykazały, że wizualizacja sukcesu może aktywować te same obszary mózgu, co rzeczywiste doświadczenie. Dlatego sportowcy mentalnie przechodzą przez zawody przed ich rozpoczęciem, a przedsiębiorcy wizualizują swoje cele. Twój mózg jest potężnym narzędziem. Wykorzystaj to. Kolejnym kluczowym aspektem sukcesu jest konsekwencja. W latach pięćdziesiątych amerykański psycholog Walter Mischel przeprowadził słynny nasz eksperyment z pianką. Dzieci miały wybór. Mogły zjeść jedną piankę od razu lub poczekać i dostać dwie. Po latach okazało się, że te, które potrafiły odroczyć nagrodę, osiągnęły lepsze wyniki w szkole, miały lepsze relacje i większą stabilność finansową.
Sukces wymaga cierpliwości i wytrwałości. Czy słyszałeś o efekcie Hawthorne'a? To zjawisko pokazuje, że ludzie pracują efektywniej, gdy wiedzą, że są obserwowani. Możesz to wykorzystać na swoją korzyść, tworząc systemy odpowiedzialności. Na przykład, ogłaszając publicznie swoje cele, zwiększasz szanse na ich realizację, ponieważ poczucie odpowiedzialności przed innymi motywuje do działania. A co z porażkami? Wielu ludzi boi się ich jak ognia, ale to właśnie one są kluczem do sukcesu. Thomas Edison powiedział: nie poniosłem porażki. Po prostu odkryłem dziesięć tysięcy sposobów, które nie działają. Ludzie sukcesu nie traktują niepowodzeń jako końca drogi, lecz jako lekcję. Interesującym zjawiskiem psychologicznym jest też efekt Dunninga-Krugera. Ludzie o niskiej kompetencji mają tendencję do przeceniania swoich umiejętności, podczas gdy eksperci często wątpią w swoje zdolności. To oznacza, że im więcej się uczysz, tym bardziej zdajesz sobie sprawę, jak wiele jeszcze przed tobą. Ale to dobra wiadomość, oznacza, że stale się rozwijasz. Motywacja jest niezbędna. Ale czy wiesz, że silna wola to zasób wyczerpywalny? Badania pokazują, że po długim dniu pełnym trudnych decyzji nasza zdolność do samokontroli spada. Dlatego ludzie sukcesu eliminują zbędne wybory. Steve Jobs zawsze nosił ten sam rodzaj ubrania, aby oszczędzać energię na ważniejsze decyzje. Czy słyszałeś o regule pięciu sekund? Mel Robbins odkryła, że jeśli nie podejmiesz działania w ciągu pięciu sekund od pojawienia się pomysłu, twój mózg znajdzie powód, by go nie realizować. Jeśli chcesz coś zrobić, po prostu policz do pięciu i zacznij działać, zanim pojawią się wymówki. Jedno jest pewne, sukces nie jest dziełem przypadku. To wynik określonych działań, nawyków i sposobu myślenia. Możesz przejąć kontrolę nad swoim życiem, jeśli zaczniesz stosować zasady psychologii sukcesu. Chcesz wiedzieć więcej? Koniecznie zasubskrybuj ten kanał. Kolejne inspirujące filmy już powstają, a ty nie chcesz ich przegapić. Kliknij subskrypcję, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, które z tych zasad zamierzasz zastosować w swoim życiu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.